Zaczynamy od nowa. Ciekawe, czy go przejdę tego parkurka. Możecie wbijać tu do mnie. Parkour trzydzieści poziomów się nazywa. Bardzo serdecznie zapraszam na tego parkurka. Zobaczymy, co z tego będzie. Olix, jak mogła Angela do ciebie dzwonić? To jest niemożliwe. Z tego co wiem, Kogama... A gdzie? A czemu naz- co nazwa jest niezmieniona? Serio? Nazwa jest niezmieniona? Niemożliwe. Powinno być zmienione. Ale jest zmienione. Także nie wiem, o co chodzi. Dobra, zostawcie łapkę w górę, subka, też mile widziane sub subskrypcje. Bardzo serdecznie zachęcam do lajkowania Facebooka i wszystko. Słuchajcie, zapraszam bardzo serdecznie. Dobra, skaczemy sobie tutaj. Wyprzedzamy już kolejnych, kolejne osoby. Marty, kojarzę cię. Dzisiaj Angry Birdsy wyszły w ogóle o godzinie dziewiętnastej powinny się pojawić albo o osiemnastej trzydzieści. Także pozdrawiam. Zapraszam. Cyprian, no to wbijajcie, może mnie dogonicie. Paweł Kaczmarek, również pozdrawiam Eugeniusza. Eugeniusz ciebie też zapewne pozdrowi. Ale to zepsułem. Slowbot jest nałożony, żeby nie było spamu. Także już jest po. Powinien się pojawić na kanale Brot Angry Birds. Pojawiły się już pewnie Angry Birdsy. Tak, dokładnie. dwadzieścia minut temu o osiemnastej trzydzieści były. Aha, tu można tak spadać w dół cały czas, nie? Także. Oj, to było też średnie. Cyprian, no jak nie masz szans? Każdy ma szansę. Widzisz, jak mi słabo idzie. Popatrz, jak mi słabo idzie. Nawet nie mogę skoczyć coś. Spacja mi chyba nie działa. Coś dziwnego się tu dzieje. Dobra, jest, udało się. To było trudne, ale daliśmy radę.
No, to też przeszliśmy. Wow. Dobry w to jestem, słuchajcie, w tego parkura. Kiedy będzie Eugeniusz? Tego nie wiem. Kiedy Gienek będzie? Może będzie, może nie będzie. Cyk, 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 cyk. Minecraft był dzisiaj, odcinek o trzynastej trzydzieści na odpowiednim do tego przeznaczonym kanale. Dzisiejszy strumyk, na dzisiejszym strumyku też był Minecraft, ale Minecraft... O, spada mnie i od nowa, no nie wierzę. Minecraft był o trzynastej trzydzieści odcineczek, strumyk był rano od wpół do dziesiątej do, do dwunastej praktycznie. I tam też był Minecrafta pół godzinki. Także wiecie. Dobra, przeskoczyłem to. Ale dobrze mi idzie, słuchajcie, jest dobrze, jest dobrze tutaj. Minecrafciki zawsze mile widziane. Co to, muzyka nie idzie? No, tak już lepiej. Też sobie muzyczki posłucham. A co wy? Serwer się nazywa thirty Parkours. Parkour trzydzieści levels. Parkour trzydzieści poziomów, tak się nazywa. Ale młócka, to nie dla nas, słuchajcie. To nie dla nas. Teraz lepiej chyba słychać. To mnie ludzie zapraszają do znajomych, tyle że ja nie przyjmę zaproszenia, bo mam full. Pełną listę. Ty, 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 ty. Aj, skułem się. Ale muzyka leci, wow. Ty, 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 ty. Czy, czy, czy. Nice, skułem się tu też. Słabo, słuchajcie, mi idzie, <laughs> powiem szczerze. Dobra, zróbmy tutaj kręciołka, bo mamy akurat.
A, trzy expa, trochę średnio. A tu mamy jakieś pieniążki. Jest dobrze. Pam, pam, pam. Coś tu się oskarżają o, o haksy. Nie, spadłem, no nie wierzę. Paweł, trafiłeś? Wow, to gratuluję. pięćset expa. Też bym chciał mieć tyle. Tak szczerze mówiąc. Pam, pam. Dobra, nie wyprzedzi mnie nikt. Nie ma, że boli. Jestem pierwszy. Ten parkour nazywa się y, Parkour thirty, czyli thirty, czyli trzydzieści. Parkour liczba trzydzieści levels. No łatwo go znaleźć, wierzcie mi. Jest na głównej stronie Kogamy. Aj, skułem się niepotrzebnie. Pam, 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 param, pam. Ludzie się oskarżają o haki. Można mieć kody do Hogam-, Kogamy? Mi się wydaje, że nie. No i znowu się tu skułem. No nie wierzę. Idę chyba drogą nubka. A tu chyba takiej nie ma. Oj, nie wiem, Mint, co jest na miniaturce. Nie mam pojęcia.
A dlaczego? Nie zmniejszę, jest tak jak jest i tyle. No nie, Coffee Channel wygrała. No niestety, gratuluję, brawo, brawo, zwycięzcy. No nic, tyle.